Jest Klaudia. Idzie, idzie. Idzie, idzie. Tańczy tango.
Puk, puk.
Hejo, dawaj.
Siadam. Wyszłam, bo hejka, swoją drogą, cześć.
Cześć.
Wyszłam, bo tam jest ale dobra, jak tam i tak chcesz zawrócić.
Bo co? Tak.
Hejka wszystkim.
Cześć, Klaudusia buzi.
Pasy? Cześć.
Jak tam zdróweczko?
Boli mnie głowa mega. Akurat?
Tęskniłaś trochę za mną?
Bardzo.
Ja też. Tęskniłem. Brakowało cię trochę w moim życiu, nie ukrywam.
A to ciekawe akurat.
<laughs> Nie no, poważnie.
Dobra, wykręć, to jest...
Ale ładnie pachniesz.
Umyłam się akurat, dzięki.
Ślicznie pachniesz.
Serio? A wiesz, ja kupiłam te perfumy.
No. Co to jest za perfum? Bo ja sobie go zapiszę.
Ej, to są jakieś Zary New York, jak sobie... Coś tam, coś tam, słowo, słowo, słowo.
Nie no, ale zajebisty perfum, ty.
New York. Ej, dzięki.
To są jakieś kurde feromony, ty to specjalnie zrobiłaś.
Ej, patrz. Ej, widzisz to? Tak.
Użyłaś jakieś kurde feromony.
Ej, czekaj.